Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League, a także Pod Stadionem, sklep z oryginalnymi koszulkami angielskich zespołów.
Cześć, witam Was w Hot or Not Flash. Do startu sezonu zostały tylko cztery dni i z dobrych informacji mam tyle. Mamy dzisiaj tutaj gościa, który, od którego naprawdę możemy się uczyć. Jest to Łukasz Komorowski, czyli wicemistrz Polski z poprzedniego sezonu, i, a także zwycięzca Ligi Angielskiej Espresso. Także witam Ciebie, Łukasz.
Cześć, cześć wszystkim, cześć.
Tak jak powiedziałem, będzie się od kogo uczyć. Łukasz w poprzednim sezonie miał trzydzieste dziewiąte miejsce na świecie. No i jak zawsze w, taki, w takich wypadkach, no to po prostu nie jest przypadek i jakaś tam wiedza i analiza musi za tym iść. Także dzisiaj odpowiemy na pewno na pytanie, jakie wnioski z poprzedniego sezonu Łukasz chciałby przerzucić na kolejną kampanię i po prostu jaka będzie mniej więcej jego strategia gry. A także oczywiście spojrzymy na aktualny skład, który jest desygnowany na rundę numer jeden. Oczywiście może się to zmienić i pewnie się zmieni jeszcze kilka razy, jednak na ten moment skład Łukasza wygląda naprawdę solidnie i po prostu się przejrzymy. Także zaczynając, oczywiście jeśli nie subskrybujecie naszego kanału, to zapraszamy, przebiliśmy już to słynne osiem tysięcy, łapka w górę oczywiście też się przyda dla mnie i dla Łukasza. I lecimy dalej z pierwszym pytaniem, w sumie zaczniemy od tego, od tych wniosków, bo to jest moim zdaniem dość istotne, jak w ogóle wykrystaliz- wykrystalizowała się ta, ta twoja strategia gry i czym poparłeś to wszystko, że ten wynik, że jak, jak to się stało, że już od pierwszej kolejki byłeś w pierwszych piętnastu tysiącach i później y, tak naprawdę nie wyleciałeś z, z, z tych pierwszych piętnastu tysięcy, y, tylko raz zdarzyło się wylecieć, no ale, ale już od, od rundy numer piętnaście czy siedemnaście cały czas był pierwszy tysiąc i było to na, naprawdę równo. Y, I jakie wnioski po prostu z poprzedniego sezonu chciałbyś przerzucić na nowe rozgrywki i co było kluczem do, do sukcesu tego, czyli drugiego miejsca w Polsce?
Kluczem do sukcesu. Co było kluczem do sukcesu? Na pewno solidna analiza pre-sezonu. Bardzo się przyglądałem, co się dzieje przed sezonem, kto tam fajnie wygląda, kto jakie robi liczby. No i tak jak mówisz, skład w pierwszej kolejce odpalił. Benrahma, Antonio, naprawdę pociągnęli fajnie wynik w pierwszej kolejce, piętnaście tysięcy. No a potem w ciągu sezonu, no co, raczej bezpieczna gra do momentu przynajmniej, w którym sezon zaczął być taki szalony, że odwoływano mecze. Myślę, że bezpieczna gra to jest, to jest sukces. No i dużo, dużo, dużo szczęścia, żeby trafiać z wyborami piłkarzy. Czy mam jakieś wnioski z tamtego sezonu, które chcę przenieść na ten? Chcę bezpiecznie zacząć na pewno, a jak będzie dalej, to zobaczymy. Ta, mówię, tamten sezon był bardzo specyficzny. Nie, nie wiem, czy jakiekolwiek wnioski z tamtego sezonu można będzie przenieść na ten. Każdy sezon jest inny i trzeba być po prostu elastycznym, dostosować swoją strategię do danych warunków i, i tyle. Zobaczymy, jak będzie.
Ten sezon nie będzie na pewno taki jak poprzedni. No, chyba nie spodziewamy się po pierwsze aż tylu podwójnych kolejek, no i po drugie będzie ta przerwa na mundial i to też na pewno wpłynie na rozgrywki. I czy to w ogóle wpłynęło na wybór twojego składu na ten moment, czy raczej tym nie zaprzątasz sobie głowy?
No, z racji tego, że mamy te dwie dzikie karty plus jeszcze darmowe te transfery po, po mundialu, no to trzeba raczej chyba myśleć na początku przynajmniej tak krótkoterminowo, żeby te pierwsze kolejki złapać sporo punktów, potem i tak po, po, po iluś tam kolejkach pewnie wcześniej zagramy dziką kartę, także nie, nie buduję składu jakoś długoterminowo, tylko bardziej te pierwsze kolejki mnie interesują i to jest taka chyba główna zasada.
Kluczowe pewnie będzie te pierwsze osiem kolejek, no jednak wiadomo, że różnie to bywa i czasami, czasami już trzeba odpalać dzikusa po dwóch czy trzech. No dobra, czyli co do strategii, czy coś chciałbyś zmienić, czy coś będziesz dokładał, na przykład jeśli chodzi o, decy- o decyzje transferowe, czy może bardziej spokojniej, bo tamten sezon był wiadomo zupełnie inny, były te podwójne i puste kolejki i częściej, częściej się minusowało, a jak na ten, na ten sezon, jak, jak, jak twierdzisz, jak to będzie wyglądać?
No myślę, że będzie dużo spokojniejszy sezon. Nie, nie planuję transferów. No mam przynajmniej taką nadzieję, że uda mi się przez te dwie kolejki zachować ze dwa transfery, potem robić jakieś ruchy, bo nie chciałbym od razu po pierwszej kolejce wyrzucać, nie wiem, jednego czy dwóch, robić jakieś minusy bez sensu. Chcę spokojnie grać, dać cierpliwie, dać szansę wykazania się, no i zobaczymy, jak to będzie. Na razie planuję grać spokojnie.
I też patrząc na ten skład, który mi wysłałeś, który masz aktualnie desygnowany do boju, no to widzimy, że jest spokojnie i jest szablonowo. Pojawia się on oczywiście na planszy. Tutaj możecie spojrzeć i to jest totalny szablon. Jest potrójny Arsenal, potrójny Liverpool i potrójny City. I wspomniałeś właśnie o tym, że poprzedni sezon zacząłeś z Antonio i Benrahmą, co było rzadkością, a tutaj jednak nie mamy aż takiej brawury. Czy nie będzie kusiło, żeby na przykład poszukać jakiejś, jakiejś różnicy typu na przykład Le- Leon Bailey, czy, czy ktoś w tym stylu, czy raczej utrzymasz się przy tym szablonie?
Pokusy są i to duże. Od razu powiem, że ten skład to jest na dzisiaj. To nie jest moja ostateczna wersja na pewno. Tak naprawdę pewniaków jest czterech. Jest to Alexander Arnold, Salah, Jesus i Cancelo. I to są piłkarze, którzy na sto procent wyjdą w moim składzie, a reszta zobaczymy. Nie jestem jakoś do tego przywiązany na sto procent i pewnie będę szukał innych rozwiązań. Na razie mi bardzo pasuje ten skład.
No ale zobaczymy.
Wiem, że jeden dylemat zaprzątał twoją głowę i to dość mocno. Haaland kontra Kane i czy po spotkaniu Haalanda przeciwko Liverpoolowi w tarczy wspólnoty, czy ty nie nabrałeś jeszcze większych wątpliwości do Norwega? Wiem, że pierwszy draft był z Kane'em, teraz trochę uległeś tej popularności Haalanda i czy ten występ jeszcze nie narobił większych kłopotów w twojej głowie, bo jednak tam było tylko szesnaście kontaktów z piłką Norwega. On tak naprawdę funkcjonował jak ciało obce, czyli tak naprawdę nie funkcjonował z tą ekipą Guardioli. A Kane z drugiej strony miał pięć bramek w presezonie i ten jego, ten jego okres przygotowawczy był bardzo dobry. Wiadomo, klątwy sierpniowej już nie ma, już ją przełamał Anglik, także czy ten dylemat nie jest dla ciebie najcięższy?
No jest, jest zdecydowanie, bo miałem Kane'a cały czas, ale boję się po prostu posiadania Haalanda. E, mają go wszyscy i jeżeli on w pierwszej kolejce zrobi spore punkty, no to jesteśmy, jesteśmy, że tak powiem, na starcie e, bardzo do tyłu. Co, co do meczu o tarczę wspólnoty, można na to patrzeć w różny sposób. Jedni powiedzą, że miał sytuację, ale wszystko spudłował, piłka mu odskakiwała, tu z pięciu metrów nie trafił, ale jednak z drugiej strony dochodził do tych sytuacji. Wykręcił chyba prawie jeden przecinek sześć expected goals, więc to jest Liverpool, tak? Przeciwko Liverpoolowi wykręcił takie, takie liczby. No na razie ta piłka jeszcze nie jest, nie chodzi tak jak, jak powinna, ale czy ze słabszymi ekipami nie, nie strzeli z tych jeden i pięć czy tam jeden i sześć X G trzech bramek, no tego nie wiemy. Naprawdę yy, można patrzeć na to w dwojaki sposób. Ja na razie nie wiem, którą wersję wybieram, czy, czy tak jak mówisz, że on jest ciało obce, czy jednak yy, dochodzi do tych sytuacji i w końcu zacznie mu wpadać. Boję się bardzo Haalanda, chociaż bardziej mam przekonanie do Kane'a. No, ja nie lubię piłkarzy, którzy przychodzą do ligi i grają pierwszy sezon, bo można się było na tym przejechać już kilka razy. Czy wspominając Lukaku, czy Wernera, nie wyglądało to za ciekawie, ale to posiadanie Haalanda robi straszną różnicę, naprawdę boję się tego i chyba, chyba z nim zacznę.
Przyznam szczerze, że nie lubię patrzeć na posiadanie, bo to właśnie tworzy taką grozę, sztuczną grozę i tak naprawdę gdy, gdybym o tym nie wiedział, to pewnie wylądowałbym z Kane'em, zagrałbym bezpieczniej, ale skoro Haaland jest w szablonie, to po prostu ciężko też kopać się z koniem, bo yy, nawet jeśli z West Hamem nie odpali, no to w drugiej kolejce Kane ma Chelsea, a Haaland ma Bournemouth u siebie. No i tutaj już mimo wszystko, nawet, nawet jeśli w tej, w tej pierwszej kolejce no, Norweg by na przykład z West Hamem nie trafił kolejnych dwóch setek, no to z Bournemouth i tak czy siak ten, ten strach będzie napędzany i pewnie będzie miał efektywne posiadanie ponad sto procent. Także no, Będziemy się tego bali. I nawiązując jeszcze do tego Kane'a, co jest największym minusem tego twojego składu moim zdaniem, bo moim, moim zdaniem i też, też jest u mnie na ten moment, tak, bo też nie mam żadnego zawodnika Spurs, a jednak patrząc po pierwsze na sezon przygotowawczy, po drugie na transfery, po trzecie na końcówkę sezonu, no to jednak wypadałoby kogoś mieć, a jednak no ciężko po prostu kogoś zmieścić.
No tak, ja w Tottenham wierzę bardzo, bo Conte jest super trenerem i pokazują, że naprawdę mają wysoką formę. Tylko teraz tak, Kane za Haalanda, no to już mówiliśmy o tych wątpliwościach. Szablon kontra bezpieczna opcja niby Kane, który powinien strzelać gole. No, dylemat straszny. Teraz tak, Son. Sona nie zmieścimy do składu. Jeżeli chcemy mieć premium napastnika Salaha, no to już Sona bardzo ciężko wcisnąć. Musielibyśmy tam jakieś cztery i pół robić w obronie. Już ten skład by był słabo zbalansowany. Kto tam jeszcze? No Kulusevski jest jakąś opcją, ale też nie wiadomo, jak to będzie w następnych kolejkach. On też zacznie rotować, bo tam jest duża, duża konkurencja. Możemy też brać kogoś na wahadle, no ale co, Perisic i Doherty też tak samo nie są pewni składu. To jest, to jest loteria, nie wiadomo, nie wiadomo kto tam będzie grał. Kane jest opcją taką e, najlepszą, no ale ma konkurenta w postaci Haalanda i, i to jest ten problem. A Son po prostu rozwali nam składy, jeżeli go będziemy wciskać. No pewnie jest to możliwe, ale, ale to jest chyba za dużo, za dużo zachodu, żeby, żeby tak kombinować.
Czyli generalnie przyznałbyś mi rację, że brak zawodnika Tottenhamu jest największym minusem tej drużyny?
Tak, tak. No chciałbym ten Tottenham gdzieś wcisnąć. Nie wiem, jeszcze waham się, zobaczymy. Haaland, Kane, Haaland, Kane. Zobaczymy, jak się wylosuje.
<laughs> Żeby się nie skończyło na rzucie monetą. A dobra, a skoro mamy minus, to co jest największym plusem? Chyba to, że jest najbliżej szablonu, tak moim zdaniem, a twoim zdaniem co, co ty byś tutaj wytypował?
No największym plusem jest to, że jest bezpieczne takie granie. No, to chyba tylko to. Tak jak mówię, no Walker na razie jest pierwszy, pierwszy skład, tam z Cucurellą coś tam ucichło, chyba nie będzie tego transferu, więc Walker ma pewny plac. Cancelo jest nieruszalny w moim składzie, tak samo jak Trent. James, no w Chelsea trochę nie wierzę, ale lubię tego chłopaka i jeżeli tylko będzie grał na tej swojej pozycji wahadłowego, no to naprawdę może zrobić grube punkty. Neto, super presezon, bardzo tanio, będzie grał wysoko, bo Jimenez ma kontuzję, nie wiadomo czy to plus czy minus, ale przynajmniej ma pewny plas. Martinelli, no kurde, przy takiej cenie, takie statystyki, które on wykręca, to w ogóle no-brainer, pewnie, pewnie większość będzie go miała. No, Luis Diaz, tutaj miałem kilku na tą pozycję. Gdybym wiedział, że Foden będzie grał, to pewnie bym wybrał Fodena, a, a do obrony wziął Robertsona, ale tak to nie, nie bardzo mam pewność, że, że Foden jest, jest pewien placu, ponieważ tam nie brał udziału w presezonie, więc pewnie będzie miał kilka kolejek, żeby, żeby dojść do, te, do tej pełni formy. No i co? Jesus, Jesus też nietykalny, bo tyle co on bramek nastrzelał, to, to klękajcie narody, no aby tak było dalej w sezonie.
Dokładnie tak. Król, król presezonu tak właściwie Jesus. E, ogólnie siedem bramek, a teraz z Sevillą miał hat-tricka i to na pewno no, daje po prostu do myślenia. E, masz też tego szablonowego Neto i to jest pewnie też e, jeden z tych slotów w składzie, który jest najbardziej luźny na ten moment. I czy właśnie nie będziesz jeszcze kombinował właśnie z tańszymi zawodnikami, bo przecież też Manchester United dobrze wyglądał w sezonie przygotowawczym, między innymi Rashford czy Martial. I czy ty jako właściwie kibic Czerwonych Diabłów, czy tutaj po prostu nie dasz jakiegoś kredytu zaufania któremuś z zawodników, może nawet Dalotowi na obronie?
Nie, w obronę United w ogóle się nie pakuje, nie ma takiej opcji, chyba żeby tam w sezonie się okazało, że, że złapali jakąś formę, ale na razie to jest zbyt ryzykowne, nie, nie ma sensu moim zdaniem. Jeżeli mówisz o Neto, no Neto kosztuje pięć i pół, więc Rashford to by był upgrade sześć i pół, nie, nie starczyłoby mi kasy. O Martialu myślałem oczywiście, ale tak jak mówię, ja nie wierzę w Manchester United. Zbyt długo im kibicuję, żeby być naiwnym. Ten Hag pewnie to poukłada, ale trochę mu to czasu zajmie, więc ja na razie w takie niepewne opcje się nie pakuję. Jeżeli chodzi o tańsze opcje, myślałem o Baileyu, ale jeżeli taki zawodnik za pięć zero zacznie słabo i tam kilka kolejek będzie bez punktów, to zacznie się jego wyprzedaż. Jeżeli stracę na, na jego wartości, to ciężko będzie już kimkolwiek go zastąpić. No, jeżeli cztery i dziewięć będę miał tylko na wydanie na pomocnika, to jest, to jest słabo. Wolę wziąć kogoś droższego, żeby potem ewentualnie zejść na kogoś tańszego, jeżeli odpali.
W pełni jest to zrozumiałe, zresztą tutaj przez Twój głos i całą Twoją postawę czuć spokój i taką, tak, no po prostu stoicki spokój odnośnie swojego składu, w tym sensie, że chcesz grać szablonowo, no i skoro Neto ma w tym momencie takie posiadanie, to też pewnie jest taką naturalną opcją w Twojej głowie, tak mi się po prostu wydaje.
No jest, jest. Nie ma wielu, wielu piłkarzy z taką cenę, yy, którzy by tak fajnie się pokazali w presezonie. A poza tym no to jest, to jest czwarty slot, od którego nie oczekuję naprawdę nie wiadomo jakich liczb. Niech zrobi co, co trzecią kolejkę jakieś punkty i, i będę zadowolony.
Okej, to w sumie jeszcze na koniec mógłbyś wymienić sześciu zawodników, bez których nie wyobrażasz sobie swojego składu. Tak naprawdę czterech już wymieniłeś, bo powiedziałeś, że jest to Trent, Salah, Jesus oraz Cancelo. I kogo byś jeszcze dorzucił?
No to pewnie z ławki Neco Williams i Andreas. No to są takie, <laughs> takie wybory, że, że wszyscy ich mają.
Na łatwiznę.
No, A jeżeli chodzi o piłkarzy z pola, no to pewnie Martinelli jest bardzo blisko tego, że zostanie. I kto jeszcze? I Walker chyba. Chociaż za Walkera tam inne opcje też rozważałem, typu Trippier czy nawet Zinchenko, ale myślę, że jeżeli Walker ma pewny plac, to trzeba zbierać C S-y City w pierwszych kolejkach. Myślę, że, że tego będzie sporo.
Myślę, że bym podzielił właściwie te, ten, ten piąty i szósty slot, bo jednak Martinelli po pierwsze wykonuje stałe fragmenty gry, po drugie bardzo dobry presezon, po trzecie raczej pewny skład, bo Smith Rowe bardziej ma zastępować Odegaarda niż Martinelliego. Jest też oczywiście ta wizja, że może mieć rzuty karne, to, co, to, co też nie jest rozstrzygnięte. Wprawdzie Saka uderzał tego karnego w tym ostatnim meczu, ale Martinelli strzelał w kolejce numer trzydzieści osiem, jeśli dobrze pamiętam, a bardzo dobrze pamiętam, bo miałem Sakę w składzie i już się cieszyłem, że karny dla Arsenalu, a tu jednak Martinelli. Yy, dlatego no, się zgadzam, Martinelli, Walker, Walker, który Cucurella na ten moment jest bardzo daleko od City, więc Walker ma pewny skład, a za pięć zero obrońca obywateli to naprawdę nie ma, nie ma z czym dyskutować.
Dokładnie, dokładnie. No a propos tego Martinellego, to też właśnie słyszałem, że jest taka opcja, że, że może będzie wykonawcą rzutów karnych. No tam jeszcze Jesus niby wchodzi w grę, ale on chyba w City nie, nie za bardzo miał dobre statystyki, także myślę, że Martinelli jest, jest takim pierwszym wyborem do, do rzutów karnych. Na koniec ostatnie zdanie to takie, że nie, nie zdziwię się, jeżeli ten skład przed deadline'em zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni. Dużo jeszcze rzeczy może się wydarzyć, dużo rzeczy w głowie też pewnie się wykrystalizuje i pewnie będą jakieś zmiany. Na razie jest szablonowo bardzo, a jak będzie, to zobaczymy. No i co? I czekamy na, na pierwsze, pierwsze mecze i bawimy się.
Czyli po prostu szablonujemy i bawimy się i to byłby przekaz od wicemistrza Polski Łukasza Komorowskiego przy okazji zwycięzcy Ligi Angielskiej Espresso, do której serdecznie Was zapraszamy. Kod do ligi to E X cztery M P, także jeśli chcecie zgarnąć koszulkę na koniec sezonu, to serdecznie zapraszam Was do dołączenia. No i słuchajcie porad Łukasza, czy to, czy to mnie, czy, czy Łukasza Komorowskiego odnośnie szablonu. Dziękujemy Wam bardzo i do usłyszenia.
Dzięki bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.